Edycja ostateczna. Jest to fraza, która w ostatnim czasie mocno utrwala się w giercowym słowniku. W ciągu kilku ostatnich lat producenci coraz częściej idą właśnie w tym kierunku, odświeżając gry albo tworząc je całkowicie od nowa. Jednym udaje się to niezwykle dobrze, jak w przypadku pierwszej części Mafii, no a innym, mówiąc łagodnie, do dupy, jak w przypadku trzech klasycznych części GTA z uniwersum 3D. Czas najwyższy to wszystko omówić, no i niestety podkreślić, jak wielkim splunięciem w ryj dostaliśmy od Take-Two, Rockstara, no i Grove Street Games. Niestety przy okazji tego uwidoczniła się nasza wada. Mianowicie kochamy GTA, przez co od samego początku wraz z Marcinem daliśmy złapać się na tanią sztuczkę wydawcy. Sztuczkę pod tytułem Sentyment i wspaniałe wspomnienia, pozostałe po graniu w te genialne klasyki. Grając w odświeżoną trylogię bawimy się dobrze tylko i wyłącznie z tego powodu, że jesteśmy wielkimi fanami serii. Bowiem samo wykonanie trylogii jest najzwyczajniej fatalne albo co najmniej bardzo kiepskie. Dzisiaj weźmiemy pod lupę GTA 3. Od razu powiemy, że wszystkie nasze wypowiedzi będą czysto subiektywne. Będziemy tutaj całkowicie szczerzy i często gęsto nie będziemy owijali w bawełnę. Tymczasem siadajcie wygodnie, no a my zapraszamy Was na dzisiejszy materiał. Na początek przejdziemy sobie do aspektów graficznych, do których najmniej można się przyczepić. No, może poza niektórymi postaciami. Naszym skromnym zdaniem grafika została zrobiona dobrze. Widać, że tekstury zostały usprawnione, a przede wszystkim są bardziej wyraziste. Szczególnie widać to na przykładzie tekstur sklepów, samochodów czy efektów wizualnych, jak chociażby wybuchy. Lecz kiedy popatrzymy sobie na różne obrazki czy plakaty, no to tutaj niestety ulepszenia nie zostały jakoś specjalnie zupgrade'owane. Owszem, zdarzają się momenty, gdzie wymienione przed sekundą elementy są usprawnione i wyglądają najzwyczajniej dobrze. Dziwnym tylko trafem dzieje się to najczęściej wtedy, kiedy istnieje duża szansa, że gracz to wychwyci. Mowa tu o tych bardziej statycznych elementach rozgrywki, jak przykładowo cutscenki, gdzie gracz zupełnie nie skupia się na graniu, w związku z czym jego uwaga na otaczający go świat najzwyczajniej się wyostrza. Chociaż i tutaj czasami bywa kiepsko i żeby nie było, w takich momentach też fuck-upów nie brakuje, czego przykładem może być obraz willi Salwatora, którego częściowo widzimy w tle misji Niańka. No po prostu zajebista robota. Picobello primo sort. Na nasze nieszczęście w świecie gry jest jeszcze gorzej. Tu z kolei dobrym przykładem jest plakat filmu Badfellas, gdzie sam tytuł owszem jest lepiej widoczny, ale już na przykład informacje dotyczące obsady są nadal nieczytelne. Jest to totalna porażka, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, co możemy zobaczyć w modzie o nazwie Definitive Edition, którego używam do nagrywek wersji pierwotnej. Po prostu dramat. Kolejna rzecz to kwestia tego, jak niektóre tekstury wpływają na nasze doznania. O ile większość sprawia pozytywne wrażenie, to nie można nie wspomnieć o tym, że zdarzyło się też odnaleźć gołe tekstury tam, gdzie ich zwyczajnie być nie powinno. Coś takiego strasznie irytuje i przez to gra wygląda na niedopracowaną. Podobna sprawa to miejsca, gdzie nagle tekstury nie ma, a kolizja jednak występuje.
Następna sprawa tyczy się zawartości gry. I tak, wiemy, że to jest remaster i że twórcy skupili się tylko na grafice, ale w przypadku GTA nie dodanie jakichś tam dodatkowych rzeczy to tak jak kupić Lamborghini i całe życie jeździć 50 na godzinę. Po prostu potencjał gry jest za duży, żeby tak brutalnie olewać ten aspekt, tylko z uwagi na to, że jest to remaster. W tym tytule nie uświadczymy absolutnie żadnych nowych aktywności pobocznych. Poza osiągnięciami, które w większości zapraszają gracza do robienia gry na 100%, no nie ma tam nic innowacyjnego. Dlaczego nie pojawiły się chociażby pewne nowości czy alternatywy poza tymi, o których już wiemy? W końcu Grove Street Games siedziało rzekomo w tych skryptach 2 lata, co tylko utwierdza w przekonaniu, że komuś tu się chyba trochę wysilać nie chciało. No a skoro jesteśmy już przy misjach, to warto wspomnieć, że Grove Street Games nie miało nawet ochoty poprawić pewnych niedopatrzeń z pierwowzorów. Jak niektórzy już pewnie zdążyli zauważyć, w pewnych cutscenkach powielane są błędy z wersji pierwotnych. Czy naprawdę Grove Street Games było aż tak leniwe i nie mogło dorzucić paru drobnych elementów, żeby przerywniki trzymały się kupy? Jak widać, tak. W dalszej kolejności odniesiemy się do mechanik gry. O dziwo, tutaj znajdą się i plusy, i minusy. W wersji ostatecznej dostaliśmy nowy deszcz. O ile kropienie na ulicę ujdzie, no to wrażenia z samego ekranu są po prostu kiepskie, zwłaszcza w porze nocnej. Ciężko powiedzieć, kto grając i widząc, co się dzieje, zaakceptował to, co pojawia się na ekranie monitora. Co więcej, jakby tego było mało, deszcz często pada wewnątrz budynków, co jest kolejnym przepotężnym niedopatrzeniem pokazującym, jaki chłam otrzymaliśmy. Idąc dalej, mamy nieszczęsne stacje radiowe. Jeżeli chodzi o koło zmieniania radiostacji, to jest to akurat kwestia mocno indywidualna. Pytanie brzmi, czy aby na pewno wcześniejsza zmiana stacji przy pomocy jednego przycisku była zbyt skomplikowana albo zbyt mało komfortowa. Nawet jeżeli tak, to można odnieść wrażenie, że akurat to udogodnienie zostało wprowadzone bardziej na siłę, być może po to, aby pokazać, że coś tam dobrego chciano nam dodać. Tak czy inaczej można byłoby to przeżyć i nawet zbytnio nie komentować, lecz kwestia usunięcia wielu klimatycznych kawałków? No cóż, brak na to słów. Do tego wszystkiego dochodzi jeszcze wtopa związana z brakiem chęci do rzeczywistego usunięcia piosenek. Lepiej było po prostu je wyłączyć, pozostawiając w plikach gry. No bez jaj. Co prawda trójka aż tak na tym nie ucierpiała. Gorzej sprawa wygląda w przypadku Vice City no i San Andreas, lecz o tym powiemy sobie przy okazji innych odcinków. Przechodząc do jednego z niewielu pozytywów, to mechaniką zdecydowanie na plus jest dodanie map wraz z nawigacją. Bez wątpienia jest to spore ułatwienie dla starych jak i nowych graczy. W końcu niejednokrotnie wielu z nas narzekało na to, że czasami nie wiadomo, jak dojechać do celu i czy w ogóle owy cel znajduje się na tej samej wyspie co i my. Na szczęście ten problem został rozwiązany. Niestety tego samego nie można już powiedzieć odnośnie samego wyglądu radaru przesuwającego się jakby w 3D, co wygląda Trochę dziwacznie. O ile to by jakoś tam jeszcze przeszło, ponieważ też uważamy tę kwestię za sporną, o tyle kolejna rzecz raczej już się nie wybroni. Bowiem dalej przechodzimy sobie do animacji. Czy w tej grze dodano chociaż jedną animację, chociażby dla przechodnia albo protagonisty? Absolutnie nie. Chociaż przecież Grove Street Games miało dostęp do wszelkich animacji, jakie kiedyś Rockstar North chciało dodać, co wiemy na przykład z ostatniego przecieku, o którym było bardzo głośno. Pozbyto się nawet nadmiernego efektu krwi. Ale pytanie dlaczego, skoro jest to gra przeznaczona dla dorosłych. Innym aspektem gry są same dźwięki. Gracze odkryli, że w GTA 3 czy Vice City pojawiają się dźwięki z San Andreas. W jakim celu? No, nie mamy pojęcia. Przecież oryginalne dźwięki były jak najbardziej ok i kojarzyły nam się z konkretnymi odsłonami cyklu. Dochodzi do tego wszystkiego jeszcze to, że niektóre dźwięki nie są nawet odpowiednio zsynchronizowane. Dobry przykład to moment, kiedy Claude uderza Kolumbijczyka podczas przerywnika z misji Wymiana. To samo tyczy się czcionek, które za bardzo idą w kierunku GTA San Andreas, zabierając Trójce czy Vice City elementy iście unikalne dla tych dwóch części. Już w ogóle abstrahując od tego, że czcionki utraciły swój pierwotny klimat. Idąc dalej, no to pytamy się, gdzie jest to zapowiadane sterowanie z GTA 5, które Rockstar promował na swojej stronie. Nie ma. Mało tego, usprawniony drive-by w trylogii jest guzik usprawniony, bo dodano tylko ustalanie kierunku strzelania za pomocą kamery zamiast przycisków. No i to, co boli równie mocno, to że gra jest pełna bugów. Można poruszać kamerą z pojazdów, co jest rzecz jasna dużym pozytywem, ale jakim kosztem? Kamera momentalnie, również z nie wiadomo jakiej przyczyny, chce nam wracać do wyjściowego punktu. Lecimy dalej. To, co czasami wyprawia się na ulicy, przechodzi najśmielsze pojęcie. Poczynając od miejsc, w których gra może nas znienacka wystrzelić na księżyc, kończąc na momentach, gdzie samochody zachowują się, jakby były w innym wymiarze. W sumie po części przy okazji tego warto spojrzeć, jak świetnie pociąg trzyma się torów. Ponadto sytuacja wcale nie wygląda lepiej na chodnikach, gdzie reakcje przechodniów znacznie się pogorszyły. Żeby nieco załagodzić ten negatywny nastrój, to teraz powiemy nieco o mechanice wnętrz budynków za pomocą shadera Interior Mapping, który pojawił się w jednej z odsłon gier o Spider-Manie. Na nasze oko jest to świetne usprawnienie do świata gry, pokazujące graczowi, że te budynki naprawdę żyją. Z drugiej jednak strony pojawia się tutaj mały haczyk. Interiory są stworzone w taki sposób, że dają jedynie wrażenie, jakoby coś tam się znajdowało, no a tak naprawdę jest tam zupełnie pusto. Niemniej podczas gry, gdy jedziemy jakimś samochodem, a ujęcie pojawiające się na ekranie jest dynamiczne, całość sprawia w miarę fajne wrażenie. Zwieńczeniem tego wszystkiego są postacie.
Spieprzyli je w wielu przypadkach wręcz koncertowo. Oczywiście znajdą się też i takie, które zostały przeniesione na nowy silnik całkiem przyzwoicie, lecz takowych zmian na plus nie ma tutaj zbyt wiele. Wystarczy spojrzeć na królowe piękności, takie jak Misty czy Asuka. Jednym słowem, tragedia. Zmianą na plus jest to, że postacie mają w końcu 5 palców u dłoni, lecz i tak daleka droga, zanim zaczną je porządnie wykorzystywać, co idealnie pokazuje screen z GTA San Andreas. Poza tym posiadanie przez postaci 5 palców w grach z 2021 roku to jakby nie było żaden wyczyn. Na sam koniec należy jeszcze odpowiedzieć sobie na pytanie, czy tę grę warto kupić. Czyli czy jest warta tych 90 zł. Otóż definitywnie nie. Studio Grove Street Games poszło po linii najmniejszego oporu. Stworzyć to coś tylko po to, aby solidnie się dorobić. Chociaż grafika prezentuje się poprawnie, to zbyt wiele rzeczy podczas rozgrywki odbiera nam chęć do dalszej gry. Wersja ostateczna miała mieć zaimplementowane nowe rzeczy, z których dziś korzystają najnowsze produkcje. Zamiast tego otrzymaliśmy ładnie zapakowaną czekoladę, której nadzienie smakuje wręcz odrażająco. Jest to prawdziwy strzał w kolano i jeżeli takie coś się jeszcze powtórzy w przyszłości, to może się stać gwoździem do trumny dla wydawców. Jak na razie gra jest fajna tylko z tego powodu, że jest to stare dobre GTA, do którego mamy olbrzymi sentyment. Na dziś, moi kochani, to byłoby na tyle. Przypominamy o ocenie, jeżeli macie chwilę, oraz dziękujemy wspierającym za olbrzymi wkład w kanał. Tymczasem trzymajcie się i do następnego. Hej!